Dobry wieczór Państwu, Jarek Żyliński, Solo. Porozmawiajmy dzisiaj o pasjach. Dzisiaj mamy ciekawy odcinek. Będę czasami pożółkiwał, ponieważ robimy kolejne testy lampy, ustawień, bądź niebieskiego tła. Zobaczymy, może wytrzyma, ale widzę, że jak się odchylę, to się robi żółty. Więc trzeba będzie używać czarów. Będę z Wami dzisiaj blisko, chociaż przy mojej gestykulacji to bywa trudne. Ale no właśnie, dzisiaj nie o mojej gestykulacji, e, dzisiaj o pasjach. Porozmawiamy sobie, zanim porozmawiamy, co ciekawego. Dzisiaj miałem przyjemność e, nie tylko zebrania z rodzicami w Puszczyku, ale także miałem przyjemność cudownego wykładu w Wasilkowie w Akademii Świadomego Rodzica, w którym opowiadałem o tym, czy nastolatki muszą się buntować. To jest bardzo ciekawy temat, bardzo fajny. Myślę, że dla chętnych będzie też do pociągnięcia ten temat jesienią, gdzie będziemy pewnie w Białymstoku robili kurs z nastolatkiem w kontakcie. Także to ciekawego. Ponadto za tydzień, uwaga, za tydzień nie ma Jarek Żyliński Solo, dlatego że na Natuli będzie webinar. On jest otwarty dla tych, którzy się zapiszą, w którym będziemy opowiadali sobie, w którym będziemy sobie opowiadali o tym, jaka opieka dla dzieci jest, jaka opieka dla dzieci jest najlepsza, czy to jest mama, czy tata, czy babcia, czy niania, czy żłobek, ewentualnie czy przedszkole, w zależności od wieku. Będziemy o takich rzeczach rozmawiać, więc zamiast Jarek Żyliński Solo, zapraszam serdecznie rzeczywiście na to spotkanie na Natuli. Dzieci są ważne, stare, teraz Natuli, tam można się zapisać, ja też będę ogłaszał u siebie na psychoblogu. Mam nadzieję, że Jarek Żyliński Solo jeszcze parę razy wakacje będzie, tym bardziej, że zachwyciliście mnie, słuchajcie, waszą obecnością tydzień temu, że udało nam się zgromadzić aż pięćdziesiąt osób, teraz już też widzę, że jest szesnaście, pewnie będzie rosło. Zapraszam was serdecznie, widać w wakacje duch rodzicielski nie maleje. Zapraszam serdecznie do, do, do spotkań. <clears throat> Ja już jestem po jednym wykładzie, po jednym zebraniu, więc będę dużo pił. Zresztą, o, witam Aniu. Ania była i potwierdza, że wykład był bardzo ciekawy. Dzięki. Też z takich ciekawostek będę w piątek w jednej firmie prowadził warsztaty na temat ojcostwa, na temat ról w ramach Dnia Ojca, więc to też taka ciekawostka, z przyjemnością takie akcje w różnych firmach prowadzę. Jakby ktoś był chętny, to oczywiście zapraszam. A teraz słuchajcie, wracamy do tych pasji, bo z tymi pasjami to jest bardzo ciekawa sprawa. Oczywiście pasje są wspaniałe, pozwalają rozwijać różne umiejętności, czasami pozwalają znaleźć zawód, co jest cudowne, jeżeli ktoś pracuje, to jeżeli czyjaś praca jest pasją. Natomiast nie jest łatwe, albo chociaż czasami jest łatwe, ale ciekawym wątkiem jest zachęcanie dzieci do pasji. Zachęcanie i jak to zrobić, kiedy zapisać na pierwsze zajęcia dodatkowe, czy zapisywać, czy też dzieci są może przemęczone, czy też nie, co warto robić, w jakim wieku, co robić, kiedy nie chce. O tym wszystkim sobie dzisiaj porozmawiamy.
Ja osobiście też oczywiście staram się moim dzieciom pomagać te pasje rozwijać. Sam trochę swoich pasji różnych pamiętam, nawet starałem się, żeby pewne moje pasje dziecięce stały się moim zawodem, ponieważ próbowałem się zająć teatrem, a okazało się, że inna pasja młodzieżowa dotycząca właśnie życia społecznego również się spełniła, bo jestem psychologiem, więc z tych pasji też może coś wyrosnąć. No właśnie, pogadajmy o pasjach. Jak to jest z tymi dziećmi? Popatrzymy sobie zgodnie z wiekiem. Jestem też ciekaw, no właśnie, dajcie mi znać, jakie macie pasje i w jakim wieku zaczęliście się nimi zajmować. W jakim wieku wasze pasje się w waszym życiu rozpoczęły, które utrzymały się teraz do dzisiaj. Jestem tego bardzo, bardzo ciekaw. Dajcie znać, a ja już ląduję przy dzieciach. Zajęć dla dzieci jest mnóstwo. Niektórzy próbują te pasje wprowadzić bardzo, bardzo wcześnie. Są wręcz zajęcia, które <coughs> zaczynamy od półrocznych dzieci. Zresztą, żeby dam jako ciekawostkę znać, że moja córka też w takich zajęciach brała udział. Były to zajęcia gordonki, tak zwane, rozwijające, które wręcz kończymy w wieku trzech lat zwykle. Ale tutaj myślę, że nie mówimy o pasji, tylko o, tylko o, o, o pewnych zajęciach rozwijających, ponieważ raczej nasze dzieci oczywiście mogą lubić te zajęcia, ale czy staną się pasją rzeczy, które zaczęły w wieku pół roku? Niekoniecznie. Bardziej bym się natomiast pochylił już nad zajęciami, które proponujemy naszym przedszkolakom. I tu jest bardzo różnie, przy czym trzeba wziąć pod uwagę to, na jakim etapie życia jest dziecko przedszkolne. Ponieważ dziecko przedszkolne to jest taki mały człowiek, który uwielbia zmieniać, który uwielbia doświadczać, który uwielbia, kiedy coś się dzieje, który uwielbia, kiedy coś jest inaczej niż było do tej pory. E, więc, więc to jest ciekawe, że no właśnie, jest mu niezwykle trudno, kiedy dorośli oczekują, że zacznie się ono uczyć. Zarówno jeśli chodzi o języki obce, e, czytanie, pisanie. W wieku do pięciu lat jest naprawdę trudno, ponieważ dziecko absolutnie nie ma motywacji do uczenia się. Ono ma motywację do doświadczania. Dlatego bardzo trudno mu jest na przykład z zajęciami, które są regularne, bo z czasem ono się nimi po prostu nudzi. Też nie ma takiej przyjemności z uczenia się. Nie ma przyjemności z tego, że coś już umie. Oczywiście każdy człowiek trochę ma, ale dziecko przedszkolne rzeczywiście przede wszystkim niezwykle cieszy się zmianami, niezwykle cieszy się tym, że coś jest inaczej. I nie ma na przykład frajdy z tego, że opanuje jakąś umiejętność. Kiedy dziecko w wieku przedszkolnym prosi rodzica, tato, patrz jak skaczę, tato, patrz jak biegam, to zwykle nie chodzi mu o to, żebym mu powiedział ładnie biegasz, tylko o to, żebym poświęcił uwagę i powiedział widzę jak biegasz. Dlatego te pasje w wieku przedszkolnym są dość niewdzięczne. E, wprowadzanie pasji, one są bardzo wdzięczne, dzieciaki uwielbiają je, ale nie jest wdzięczne kultywowanie ich, utrzymanie regularności. To jest trudnym wyzwaniem często dla dorosłych, ponieważ widzą, jak niesamowicie chłonne są umysły przedszkolne, ponieważ te dzieciaki bardzo szybko się uczą przez to doświadczenie, mają niesamowite możliwości uczenia się, powielania ruchów, zachowań, działań, a zarazem im się nie chce. Nie mają z tego przyjemności, że coś opanują do perfekcji. One chcą tu być tylko na chwilę. Chcą przyjść, spróbować, pójść dalej. Przyjść, spróbować, pójść dalej. I trochę tak to wygląda u dzieciaków trzy, cztery, u większości pięciolatków. Dlatego tutaj z tymi pasjami jest trudno. Dobrze spoznawać, dobrze spróbować, dobrze się bawić. Ale zachęcam was bardzo, rodzice, żeby u tych młodszych dzieci nie traktować tego jako regularną naukę, bo można tylko dziecko zniechęcić. Zupełnie inaczej. Zupełnie inaczej rzeczywiście jest w tym późniejszym okresie, w tym okresie szkolnym, ponieważ ja w tym momencie mam w domu sześciolatkę, która niemalże sześciolatkę, bo tam brakuje jej dwóch tygodni, ale mam sześciolatkę, która przy wielu, wielu okazjach stara się powiedzieć, że ja też to umiem, ja też tak umiem, ja umiem nawet wyżej, ja umiem, potrafię, umiem, potrafię, umiem, potrafię. To, co, taki proces zwykle zaczyna się około pięciu i pół, sześciu lat właśnie i dzieci wtedy rzeczywiście uwielbiają potrafić, uwielbiają umieć. I rzeczywiście, co, do, co jeszcze więcej, zaczyna się zmieniać struktura ich pamięci, która już nie jest tak bardzo emocjonalna, zaczyna być coraz bardziej poznawcza, one coraz bardziej powtarzają nie tylko to, co jest ważne, przez co ciężko jest czasami od przedszkolaka wyciągnąć, co się działo w przedszkolu, ale zaczynają też pamiętać to, co powtarzają, pamiętać to, co, to, co piszą, to, co rysują, zaczynają to zapamiętywać i coraz lepiej im idzie taki rodzaj uczenia się. I rzeczywiście to jest złoty czas pasji. Złoty czas pasji. <coughs> Zaraz się odniosę do tych pasji, które nam się pojawiają. Zachęcam, żebyście pisali, jakie macie pasje i w jakim wieku one się u was zaczęły. To, co ty napisałaś, jest ciekawe, ale na razie jeszcze nie zdradzam. Tylko opowiadam dalej. Faktycznie ten okres od szóstego roku życia jest bardzo wdzięczny do tego, żeby się uczyć i do tego, żeby próbować odnajdować swoje talenty. Nigdy, nigdzie, w żadnym wieku nie robi dobrze przymus, ale stawianie wyzwań, pokonywanie ich, takie małe sukcesy rzeczywiście są bardzo wspierające, bardzo radujące dzieci. Dzieci uwielbiają rzeczywiście umieć. Przy czym to, co często bywa dużym wyzwaniem dla, dla, dla sześciolatków jest umiejętność przegrywania, umiejętność radzenia sobie z porażką. Często jest to związane z tym, że te dzieci są strasznie dużo chwalone i obciążone tym ciągłym mówieniem, że są wspaniałe, świetne i super, boją się robić kolejne rzeczy, bo co jak im nie wyjdzie, może wtedy już nie będą takie super. Ale czasami też po prostu ten trening porażek trzeba przejść. Poniekąd pasja, gdzie czegoś się uczymy i próbujemy i próbujemy, żeby się nauczyć, jest tym treningiem porażek. Trening porażek oznacza po prostu, że żeby nauczyć sobie radzić się z poraż- sobie radzić z porażką, musimy po prostu przeżyć tę porażkę setki razy i się z nią oswoić. I to nie jest nic złego, że dzieci przegrywają. Źle jest wtedy, kiedy rodzice boją się tych porażek. Kiedy rodzice boją się tego, że ich dziecko usłyszy, że coś zrobiło źle, natomiast świadomość tego, że zrobiłem coś źle, jest drogą do tego, żebym zrobił coś dobrze. I to jest, myślę, że to jest ważne, żeby rzeczywiście uczyć się przegrywać. I to jest bardzo dobry na to czas, chociaż bywa wyzwaniem, kiedy dziecko tak bardzo boi się przegranych, że nie chce wchodzić w te pasje różne, w zainteresowania. Natomiast rzeczywiście to jest niezły czas na pasję. Tutaj Asia się odniosła do tego wątku dotyczącego przedszkolaków. Szkoda, że w przedszkolach są już są już wprowadzane książki u czterolatków. Zamiast nawiązywać przyjaźnie, uczyć się współdziałać z rówieśnikami, siedzą nad książkami. Ja nie widzę niczego złego, żeby dziecko sobie oglądało książki, żeby było z książkami, żeby przeżywało historie, które są w książkach. Nie widzę nic złego, że im się czyta książki, natomiast zdecydowanie unikałbym uczenia się, uczenia się, czytania, uczenia się, czyli poprzez powtarzanie, powielanie, uczenia się bym unikał. Nie widzę niczego złego, że dzieci poznają historię przez książki, że się bawią książkami. Tutaj mam, więc nie wiem do, do końca, czy Asiu się odnosisz do uczenia się, czy po prostu obecności książek. Także to. No właśnie. I mamy ten czas, który jest niezwykle wdzięczny, mniej więcej od zerówki do czwartej, piątej klasy i też myślę, że zwłaszcza, e, o, Asia dała znać, że chodzi o podręczniki, że nie lubi podręczników czterolatków. Łapki w górę dla ciebie, jeśli o to chodzi. E, natomiast też jest tak, że czasami dzieciaki, przychodzą rodzice do mnie z dylematem, że moje dziecko ma problemy szkolne, ma problemy z nauką, czy ja mam prowadzić je na korepetycje, a ono równocześnie lubi jakieś zainteresowanie pozaszkolne i chciałoby na nie uczęszczać, ale nie mamy czasu, bo być może powinniśmy pójść na korepetycje. Myślę, że niezwykle ważne dla poczucia wartości dziecka, zwłaszcza tego, które codziennie w szkole słyszy, że nie potrafisz czegoś zrobić, co, co jest bardzo trudnym wyzwaniem, a też za, To ono często potrzebuje właśnie tej pasji, żeby podtrzymać przy życiu swoje poczucie wartości dotyczące umiejętności, że potrzebuje porobić rzeczy, które umie, potrzebuje świętować swoje nabywanie kompetencji, żeby być w stanie też poradzić sobie z porażkami w tych miejscach, w których kompetencji, o te kompetencje jest trudniej, ale które trzeba przerobić, jak chociażby właśnie czytanie czy pisanie. Więc tak, pasje dla dzieciaków, które sobie nie radzą w szkole, wręcz rzekłbym, są wskazane, zainteresowania, zajęcia, tak żeby one rzeczywiście miały poczucie mocy, które jest bardzo potrzebne w tym radzeniu sobie w, w trudnościach. Więc to bezwzględnie. Każde dziecko lubi czuć się dobrze w tym, co robi i dobrze jest, żeby, jeżeli to nie jest szkoła, żeby znalazło to w różnych miejscach. Dzieci też potrzebują bardzo osiągnięć, bardzo potrzebują właśnie, zresztą też często mm, producenci gier proponują nam mnóstwo osiągnięć w swoich grach e, za to, że się zalogujesz, za to, że przegrasz, za to, że wygrasz, za to, że się zalogowałeś trzy dni, za to, że grałeś dziesięć minut. Mnóstwo, mnóstwo osiągnięć. Kurczę, to nie o to chodzi. Niestety tym czasami dzieciaki się karmią i dlatego bardzo lubią gry. Między innymi oczywiście. Natomiast fajnie jest rzeczywiście szukać tych osiągnięć w zwykłym życiu i czasami one bardzo lubią sobie zaznaczać tą paletę osiągnięć. Dzisiaj skoczyłem tyle, dzisiaj skoczyłem tyle, dzisiaj zrobiłem tego tyle i tak dalej, żeby dać im te osiągnięcia, ale w tych rzeczywiście ich pasji. Natomiast problem pojawia się i to jest ciekawe, co Ania napisałaś. Bo Ania napisała, że taniec jest jej pasją, e, o czym oczywiście wiem, ale, e, bo się za nią znamy, ale że od trzynastego roku życia to jest bardzo ciekawa sprawa. Dlaczego? Przecież też, jak sobie przypominam, ja chyba też zacząłem tańczyć, jak miałem dwanaście lat, jedenaście, dwanaście, ale potem w wieku trzynastu chyba przerwałem, po dwóch latach i pojawiło się to dopiero w wieku lat trzydziestu. Ale w pewnym momencie dzieciaki przestają być zainteresowane pasjami, dlatego, że zaczynają przeżywać dorastanie, zaczynają przeżywać dojrzewanie. W związku z tym zmienia się ich ciało, zmieniają się ich emocje, e, zmieniają się ich zainteresowania. Są bardzo, bardzo mocno zainteresowane grupą społeczną. Są bardzo zainteresowane rzeczami, które robią z innymi. Zarazem nie mają siły, bo to jest okres szybkiego wzrostu tego białka i kalorii się marnuje cała masa na to, żeby dziecko urosło, żeby dojrzewało, więc nie mają siły, jest im ciężko i bardzo często nastolatki odpuszczają pasję, odpuszczają zainteresowania. Rodzice często po tych pięciu, sześciu, siedmiu latach chodzenia, dzie-, przez dziecko, chodzenia dziecka na zajęcia różne, gdzie osiągnęły naprawdę jakiś wysoki poziom i miały z tego zawsze frajdę. Nagle to dziecko mówi, że już mu się nie chce, że ono już nie ma ochoty, że nie ma siły, że to jest, to już jest nudne. To jest bardzo trudna żałoba.
Natomiast ona następuje, bo dziecko przestaje być interes- zainteresowane umiejętnościami, nabywaniem umiejętności. To już się tak bardzo nie cieszy w wieku około dwunastu trzynastu lat. Za to to, co jest motorem, motywacją do działania, jest grupa społeczna, jest możliwość eksperymentowania, testowania, spotykania się. Kasia, napisz jaka, zanim się zacytuję, napisz jaka, to jest dla mnie ważne. Ale grupa społeczna powoduje, że mają dzieci ochotę chodzić. Bardzo często to jest fajny moment, żeby zacząć właśnie teatr, może harcerstwo, e, gry planszowe, to nam się dzisiaj na wykładzie pojawiło. E, natomiast to jest pytanie, jaka tam jest grupa społeczna, bo ta grupa społeczna może być czymś, co warto robić wspólnie. Może być też tak, że dla grupy, że na przykład to, co robię, może być jakimś wizerunkiem grupowym potem, że mogę to przynosić, czyli nie wiem, uczę się tańczyć i moja grupa to bardzo docenia. Ale to jest właśnie bardzo ciekawe, to jest chyba jeden z takich wyjątków. Kasia napisała, że u mojego syna odwrotnie, pasja zaczęła się w wieku dwunastu lat, czyli gitara, i to jest gitara elektryczna. To jest wyjątkowa sprawa. Mam nadzieję, że nie ma dwanaście i pół, tylko już jest trochę z tą pasją. Super. Bardzo się cieszę, że zaprzeczasz temu, co ja doświadczam. W sensie, mówię serio, to nie jest ironia, to nie jest ten, ale mam, moje doświadczenie jest takie, że rzeczywiście tych pasji zostaje pięć procent, dziesięć procent, natomiast jeżeli one są, rewelacja. Natomiast wiem, że bardzo często po prostu nie jest motorem, nie jest motorem e, umiejętność. Nie jest motorem to, że e, potrafię coraz lepiej. Nie jest takim dużym motorem. Natomiast oczywiście w każdym wieku możemy złapać jakąś pasję. To, że mam czterdzieści jeden lat, nie znaczy, że jeszcze jakąś pasję złapię. Myślę, że coś złapałem. A! Ptaszory. Nie, że moja pasja dotycząca ptaków pojawiła się w wieku trzydziestu pięciu lat. Mimo że już nie mam tej potrzeby uczenia się, a jednak e, uczę się tych ptaków, uczę się coraz lepiej je rozpoznawać. Aha, jednak Kasia dała, dała nadzieję mojej teorii. Ale rzeczywiście grupa społeczna miała wpływ, utworzony został zespół gitarowy. Więc może być ta grupa odniesienia, ona jest niezwykle ważna. Tak? Rzeczywiście, to jest rzeczywiście te wątki właśnie instrumentalne, które się dzieją, bo to jest właśnie duży dramat, że dzieciaki w szkołach muzycznych im się odechciewa, ale to jest być może właśnie nadzieja dla, nadzieja dla instrumentów, to jest właśnie zespół, to jest ta grupa społeczna, ta grupa odniesienia, którą mamy, która się gromadzi dookoła czegoś, gdzie coś jest pretekstem, jak gadaliśmy z bibliotekarzami, jak zainteresować dzieciaki do czytania książek, jak nastolatków zainteresować biblioteką, zróbcie dla nich zajęcia grupowe, niech, on, niech to się dzieje obok książki, niech ta książka kojarzy im się z grupą, ze spotkaniem, z takimi możliwościami, to gdzieś może przypadkowo, przy okazji pograją na gitarze, pograją w planszówki.
Poczytają książki, coś tutaj się będzie działo. Natomiast rzeczywiście to, co ich pasjonuje, to jest grupa społeczna, to są rozmowy, to jest, to jest rzeczywiście to spotkanie. I tam można, tam jest większa szansa, że ta grupa społeczna się utrzyma, albo można rzeczywiście szukać tej pasji poprzez spotkania, poprzez właśnie samozwańczą grupę na, na samouków. Więc to jest droga dla pasji dla nastolatków. Zmienia się sytuacja w wieku około piętnastu lat, dlatego że kończy się ten okres pokwitaniowy, gdzie hormony zmieniają całe ciało, emocje, mózg i, i dziecko, yy, i dziecko rzeczywiście, yy, no właśnie, przestaje być dzieckiem i się koncentruje na tych zmianach, yy, na tych zmianach. Natomiast w wieku piętnastu lat, kiedy stabilizują się hormony, w zasadzie ciało jest niemalże dorosłe, dziecko zaczyna fokusować się na to, kim będzie. I w wieku piętnastu lat wiele pasji wraca, pojawia się na nowo, bardzo często są bliżej zawodów różnych, ale to jest na nowo czas odkrywania zainteresowań i hobby w wieku około piętnastu lat. Więc jest ta trudna dziura w wieku dwunastu piętnastu lat, gdzie jest bardzo trudno i to też jest bardzo ciekawe, bo oni, te nastolatki, czasami potrafią się niesamowicie zagrzać, nie, potrafią się niesamowicie zagrzać do jakiegoś działania, że mamo, chcę to robić, kup mi strój, kup mi rakietę tenisową, kup mi buty, kup mi strój płetwonurka, gitarę, wiosło, nie wiem co tam jeszcze, bo ja będę teraz to robił. I widzimy ten zapał, wow, Żyliński nie miał racji, to dziecko chłonie w wieku trzynastu lat, chce coś robić, więc idzie na jedne zajęcia, potem po zajęciach przez cały wieczór siedzi, dłubie, rysuje, pisze, a potem, kiedy pytamy się, jak ci idzie, to ono już mówi, że już nie jestem zainteresowany. Nie wiem, może jeszcze będę rysował. Na razie nie, nie, nie. Nie? I to... <coughs> Więc to rzeczywiście jest, jest rzeczywiście takim trudnym momentem. I te dzieciaki, myślę, że tak sobie myślę, to, to co ty, Justyna, napisałaś, czy dobrym pomysłem jest wysłać dziecko do szkoły, która daje możliwość spróbowania różnych zajęć dodatkowych. Ja myślę, że to jest trochę opowieść o tych nastolatkach, tych tak zwanych gimnazjalnych, dwanaście piętnaście, że oni bardzo chętnie próbują, sprawdzają i odchodzą, próbują, sprawdzają i odchodzą. Ta rotacja, ta zmienność, ta, takie, nie wiem, zajęcia z poziomu poznajcie to, bo być może za dwa lata chętnie do tego wrócicie. Jeżeli tego się nie zobaczycie nigdy, to nigdy do tego nie wrócicie, ale zobaczycie i może za, kiedy przyjdzie na was czas dojrzałości, wrócicie do tego. Więc to odwiedzanie zajęć może być czymś ciekawym dla dzieciaków dwunasto-, trzynasto-, czternastoletnich, Czy fajnie by było, żeby szkoła dawała e, możliwość różnych zajęć dodatkowych? Trochę tak, ale też niekoniecznie. Ja myślę, że to tu nie chodzi też już o badanie różnorodności. Te dzieciaki lubią umieć, a nie sprawdzać. Różnorodności potrzebują przedszkolaki. Trochę dzieciaki szósta, siódma, ósma klasa, ale te, te dzieciaki sześć, sześć, jedenaście bardziej potrzebują trwało, trwałości, regularności, możliwości. Oczywiście jest to wygodne, jeżeli mogą to zrobić po szkole o trzynastej, czternastej, bo często dzieciaki są przepracowane, że nawet chociaż bardzo chętnie chodzą i rodzice czasami przychodzą, co mam zrobić? Moje dziecko jest e, przeładowane e, zajęciami, przeładowane nauką, ale ono nie chce z niczego zrezygnować. To jest bardzo trudne. E, więc myślę, że tu nie chodzi o to, żeby próbować, co móc kultywować to, co znaleźliśmy w tych wieku pięciu, sześciu, żeby one sobie trochę pobyły w tym. Natomiast być może też tam znajdą grupę społeczną. Dobrze jest w momencie, kiedy widzimy, że nasze dziecko jest zaangażowane i to już jest czwarta, piąta klasa, to już wie, że tyka zegar. Jeżeli tam się nie pojawi grupa, relacja, dobrze zaprosić kolegę, koleżankę stamtąd, spróbować pomóc im zawiązać tę grupę. Jeżeli to się nie pojawi, nasze dziecko może odpłynąć. Ania, która zajmuje się tańcem nie tylko jako pasją, ale też jako nauczyciel, napisała. Ja widzę w grupach tanecznych, które prowadzę, faktycznie jest spadek formy w wieku wczesnym, nastoletnim i odpływ dzieci z kursów. Wyjątkiem są zgrane zespoły taneczne, które tańczą na przykład od pierwszej klasy i potrafią tańczyć razem do pełnoletności, albo i dłużej. Więc to jest trochę tak właśnie, że bo tam się stworzyła grupa. To jest wymóg tego, żeby nasze nastolatki utrzymały swoją pasję, to żeby one się po prostu lubiły w tych grupach. Natomiast nade wszystko oczywiście w pasji, jakkolwiek możemy mówić o wytrwałości, zapraszać dzieci do ćwiczenia, to zawsze pasja jest pasjonująca wtedy, kiedy jest pasją, a nie przymusem. I to jest, myślę, że to jest coś, o co bym chciał bardzo was, do was rodzice zaapelować. Pozwólcie się dzieciom bawić tą pasją. Motywujcie do tego, żeby być coraz lepszymi. Próbujcie, ćwiczcie, dajcie im możliwości. Ale jeżeli pasja stanie się źródłem negatywnych emocji, ja nie mówię, że chwilowego dyskomfortu, ale po prostu stale pojawiających się negatywnych emocji, <clears throat> to prawdopodobnie ona zgaśnie. Ta pasja zgaśnie. Sobie myślę też właśnie o tej piłce nożnej. Pasją syna jest piłka nożna od trzeciego roku życia, obecnie ma prawie siedem lat i jedzie na, na tydzień na obóz piłkarski. Niech buduje tę grupę. Myślę, że piłka nożna daje taką szansę. W przeciwieństwie do sportów indywidualnych daje szansę wytrwania właśnie w tej grupie dzięki grupie. Ale tę grupę trzeba rzeczywiście budować. Więc drodzy rodzice, Powtórzmy sobie, jak to jest z tymi pasjami i wiekiem. Przedszkolaki lubią eksplorować i zmieniać. Niech poznają, niech próbują, ale nie oczekuj ich wierności do zajęć na dłuższy czas. Chyba rzeczywiście one bardzo fajnie spełniają potrzeby, takie rzeczy jak tańce, skakańce, e, zumby, nie zumby i tak dalej. Oczywiście dają cudowną wyżywkę energetyczną, podobnie jak piłka nożna, ale e, są cudowne nie dlatego, że dziecko pragnie być piłkarzem, tylko dlatego, że karmią ich potrzeby i te, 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 te zajęcia mają szansę przetrwać, ale to nadal będzie tylko i wyłącznie zabawa. Bo czas na umienie i potrafienie pojawia się między piątym a szóstym rokiem życia. I wtedy dzieciaki bardzo lubią umieć, bardzo lubią potrafić. To jest bardzo wdzięczny czas na to, żeby chodzić na zajęcia dodatkowe, dlatego że one dają frajdę dzieciakom, które się rozwijają. Niestety w wieku około dwunastu trzynastu lat czasami pojawia się tąpnięcie, ponieważ dziecko nie jest zorientowane na naukę, tylko dużo bardziej jest zaangażowane w poznawanie grupy społecznej. I wtedy dużo większą szansę mają te pasje, które dają szansę pobycia w grupie, pełnienia różnych ról społecznych, badania. Oczywiście nadal możemy próbować, bo pasja to nie jest tylko ten zegar eriksonowski, o którym teraz mówię, czyli teoria rozwoju psychospołecznego. Pasje po prostu mogą się pojawić pomimo tego, że jestem teraz zaangażowany dużo bardziej w grupę społeczną, więc nie skreślajmy zupełnie pasji, ale miejmy pokorę, że naprawdę ogromny ich procent odpływa. Aż do około piętnastego roku życia, gdzie rzeczywiście te pasje są już bardzo poważne, bardzo skoncentrowane na rozwoju, bardzo skoncentrowane na tym, co będziemy robić zawodowo. Więc to tak. Tak Wam chciałem dzisiaj opowiedzieć. Taki półgodzinny live. Bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że to pozwoli też może trochę zmienić swoją optykę. O, jeszcze tylko Bezibella, który bardzo dziękuję za komentarz w zeszłym tygodniu, jeszcze złapię, co ona napisała dzisiaj. Ja pamiętam, jak mój syn chyba w drugiej klasie chodził na judo, piłkę nożną, basen, plastykę i gitarę. Pani psycholog powiedziała mi z naganą, że ja chyba nie chcę spędzać czasu z dzieckiem, a na wszystkie zajęcia chciał się zapisać sam. Teraz w wieku trzynastu lat zostało tylko judo i basen. Słuchaj, to nie jest tylko. Tak, oczywiście uśmiecham się, że procentowo jest to zrozumiałe, ale to nie jest tylko. E, tak, to, to jest trochę tak, że myślę, że bardzo ważna jest intencja. Czy moją intencją jest, żeby się dziecko naprztykało, a ja nie chcę z nim spędzać czasu, to nie jest dobra intencja. Jeżeli to jest podążanie z wrażliwością na to, co się u dziecka dzieje, okej, ale miejmy tą wrażliwość rzeczywiście, żeby te pasje były przyjemnością, żeby one rozwijały dziecko i dawały mu radość. Ja zachęcam, żeby dzieciom pokazywać te pasje, żeby być z nimi, ale być też wrażliwym. No właśnie, zanim puścicie dziecko na te obozy, pomyślcie sobie, co tam się będzie działo, czego one potrzebują I może też potrzebują czasami waszego wsparcia do tego, że nie musisz umieć. Masz się dobrze bawić, bo dobra zabawa pomaga pasjom. Ja to wiem po swoim tańcu, po ptakach, że to są rzeczy, które mnie bawią, więc chętnie je rozwijam. I tak samo jest u dzieci. Oczywiście, tak jak mówiłem, w różnym wieku, w różny sposób. Różne rzeczy są ważne i tego warto się trzymać. Dzięki, dzięki za dzisiaj. Oczywiście serdecznie zapraszam do tego, żeby wspierać mnie na Patronite. Jeżeli moje live'y Ci się przydają, to ja będę wdzięczny za potraktowanie ich jako solidną pracę, solidne zajęcia, za które można tak zwany bilecik poprzez Patronite kupić. Więc zachęcam do, do wspierania mnie na Patronite. Link znajdziecie w opisie filmu. Za tydzień, przypominam, widzimy się na Natuli. Będę opowiadał o opiece nad dzieckiem. <coughs> Można się łatwo zapisać. Ja będę też linkował, będę linkował u mnie na psychoblogu. Więc widzimy się za tydzień na Natuli. Życzę Wam dobrego, ciepłego, chociaż dla wielbicieli roślin, którzy nam się tutaj pojawili, także czasami deszczowego tygodnia. Dobrej nocy.